Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mount and Blade Warband i... I widzę, że nie mam już jednego miejsca na żarełko, więc... Co byśmy tu mogli zrobić? Maza nie zaatakowana, tak? To tam pojedziemy od razu. Kurde. Pojedziemy od razu i zrobimy tutaj co należy. No ty, mendo. Jesteście ba coraz mniej liczniejsi. A ja jestem bar- coraz bardziej y, potężniejszy, że tak powiem. Dobra. Nie wiem, co by tutaj zrobić. Powalczyć, bym sobie powalczył, ale wszyscy spieprzają do mnie, nawet jak mają liczebną przewagę. Hmm. Nie wiem, po co ja mam te dwa zamki bez sensu. Ten i ten. No ja chciałem jeden oddać, ale nie pykło. Hmm. Co my zrobimy? Pojedźmy może. Ismirala. Kurde, jak mnie on denerwuje. Gdzie on odjechał? No kurna. Się nigdy nie mogę załapać. Niewielkie oddziały wroga, czyli gdzie? Tu nie. A. Kogo my tu mamy? <clears throat> Aj, takich nie zdążę złapać. No dupa. A spustoszę im tą wiochę. Sami tam. Zrównaj ją z ziemią. Uuu, czekaj. Kuźwa. Nie oblegaj mi tego, bo mi kur... Jezus. Muszę się cofać do... O Jezu, jak mnie to denerwuje czasami, że nie mogę się wycofać. Teraz muszę szybko napindalać do Rivacheg. Dobra, w dupie. Szybko Rivacheg. Bo jak stracę, to się wnerwię. Ale biegiem, biegiem, biegiem. Jest bitwa. Czekaj, moment. Wow. Wow, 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 wow.
O, oblegający pod... Ale będzie bitwa. <clears throat> Chociaż ze wsparciem przyszedłem. No to ładnie. Będzie jadka. Kurde, nic nie widzę. Się szykuje ładna jadka. Ale i tak ją wygram, jestem pewien. W stu procentach. Czekajcie, może przyciszę tą muzykę. Jezus Maria. Strasznie. O, ale w ryj dostał. Tego też. Zabić. W ryj. Tu dajcie mi przejść. Dobrze, w ryj. Aj. Aj, po co to wystrzeliłeś? Prosto w główkę. O matko. No to pięknie. Nawet tu nie wejdziecie. Nie ma po prostu takiego bata. Trzymajcie się, panowie. Nie wpuszczać ich. Moment, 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 moment. Ściszamy. Rolof, lej się, lej. Jakbym tak mógł uderzyć, to też było fajnie. Nie wpuszczać ich tutaj. Za wszelką cenę. Mówiłem nie wpuszczać. Zabijcie go, Jezus Maria. No matko jedyna.
Dobrze, dobrze jest. Będę musiał tu podwoić w ogóle wszystko. Dajcie mi uderzyć chociaż, Jezus Maria. No dajcie mi uderzyć, Jezus Maria. Jak ja to uwielbiam po prostu. A tłuczcie się, kurde. Są tu gdzieś strzały? Jest jedna. Dostał ryj. Tu wam pomogę tych. Już mam mało życia w ogóle. Nie dajcie im wejść. <clears throat> Za wszelką cenę nie dajcie im wejść. Momencik. Okej. <clears throat> Okay. Jezus. Dobra, dajecie radę jakoś. Bo jakby mi się przydały strzały, nie? Kurde. Klawiatura mi się zacina. Aj! Kuźwa. Gdzie na klawiaturę? <clears throat> No, dawaj, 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 dawaj. Boże, jak ta klawiatura mi się zacina. Strzały macie tu? Strzały potrzebuję. O, coś było. Strzały. Jedna strzała, super. No, ale zabiłem. Ej, daj mi strzały, bo nie strzelasz w ogóle. Dobrze, nie wpuszczać ich. Kurde, co jest z tą klawiaturą? O. Kuź. Musiałem nie trafić, nie? <clears throat> O, pięknie.
No, komputer nam dał jeszcze jedną szansę. Gówno. Jest? Jest. Pięknie. O. Nie mam żadnych straw, tylko Rolof oczywiście padł. Wróg został zmuszony do ucieczki, bla bla bla. Zarządzaj garnizon. Na rynek. Moment. Zapisz. Dobra, to jedziemy dalej. <clears throat> Co tu się dzieje? Idź na rynek z zbrojami. Ty tu masz dużo pieniędzy. To ja ci tu mogę posprzedawać co nieco. Na przykład to. To. Uzupełnię sobie zapasy jedzenia. Bo są kiepskie. Wieprzowiny nie będę, bo się nie opyla, bo się psuje od razu. Szybko dość się psuje. Może mięso tak dla odmiany suszone. O. Gites. A to wszystko sprzedajemy. Szkoda, że tutaj beczek z piwem nie można używać. O. No, wszystko sprzedane. Egit. Teraz może pójdziemy do tawerny, może będą jacyś żołnierze. O, jest najemny fechmistrz. Pięknie. Zorganizuję garnizon. Damy ich tutaj, bo dużo ludzi straciłem. Znaczy, no. Dużo zginęło podczas tej obrony. Teraz co się tutaj dzieje? He? Król. Poddaj się lub zgiń. Naprzód, panowie. No nie mam zbyt dużo życia, ale muszę w końcu wyruszyć do Królestwa Swadii po nowych rekrutów, żeby zrobić ich na swadiańskich rycerzy, bo tak trochę mam mało. Kurde, co z tym koniem? Aj, nie trafiłem. Szkoda. A co jest z tą klawiaturą, cholery? Nie chce mnie słuchać. Au. A. Dostał.
To może jeszcze poszczelimy kogoś. O ty! Niczym szef tego nie zrobiłem niestety. Eee, eee. Ryja. I. A, swojego poszczelił. Fajnie. Pamiętam, jak korsarz zabił mi mojego Huskarla. To było dla mnie ciężką stratą. Kuźwa, nie mogę trafić. O ty. No zaraz tego zabiją mi, nie? A, zdążyłem. A, a jednak ta zbroja jest zarąbista. Muszę chyba sobie lepszego konia w końcu kupić. No, jeszcze dwudziestu trzech. Może uda mi się pochwycić króla samego. To by było coś. Pamiętam, że mi kiedyś dwanaście tysięcy oferowali za króla. Zgodzić się czy nie? Nie wiem. No, sama kawaleria. Sami piechurzy. Strażników karawany nawet ma. A, popadali jak muchy. No, kurde. Z przysiadu go wziął. A, dostał. Chociaż jednego zabiję w tej małej potyczce. I konia. O, jeden próbuje uciec, nie ma takiego bicia. Zabić go. Kurde. Nie idź się go złapać. Dobra, bierzemy tych. I to. No może uzbroję Rolofa od razu. Jakoś. Ładniej.
Stanie jakąś ładną czapkę. Okej. Nie udało mi się, no co za... O, właśnie. Kuskarl. Rolf jest ranny. Pójdziemy do miasta może? No co ty czekasz? Poddaj się lub gin. Aha. I co teraz? I... Mm, spoko. Aha, ja się zdołał uciec. Super. Nie no, spoko. Nie no, to było fajne, naprawdę. Poczekamy może przez jakiś czas. By mi się życie ogarnęło. No, w dupie, już nie chcę się jechać. Dobra. Rolf, rozmawiaj. Zaraz cię tutaj uzbroimy w wyposażenie. I je proszę ciebie, dostaniesz czapkę super elegancką. cztery, no to lepsze może, nie? Jakieś cięcie masz miecz. dwadzieścia osiem, pchnięcie. No, ja mam dla ciebie lepszy. O. Tarczę jakąś ci dam. Żebyś nie ginął od razu. O, jeszcze łuk ci dam, tylko nie ma strzału. Dupa trochę, nie? Hmm. Strzał nie ma. Szkoda. To zamiast łuku ci dam może... Oszczepy ci dam, o. I będziesz sobie rzucał. No, to jest dobry pomysł. Dobra. Tylko nie ma żadnych. Nie. Dobra. Jeszcze może jakieś umiejętności? Coś awansowałeś? Nie. To ma dziesiąty poziom, to nawet niezłe. Yy, dobra. Wejdźmy może do mnie. Kurde, nie to. Idź na rynek. Zbrojami. No nie masz już za dużo pieniędzy, ogołociłem cię ze wszystkiego. Prawie, zostało ci dziewięćset.
To może co, co uda się sprzedać, to sprzedamy. A, no już się nie uda. Dobra, to, <coughs> to tutaj kupuję chleb. I mi się zwróci wszystko. Jeszcze otrzymam coś. Okej. Idźmy na ta tawernę. Handlarz książkami, nie, to mnie nie interesuje. To chyba nikogo nie będzie, tak. Dobra. A tak z ciekawości jeszcze tutaj wejdę. Tarcza trójkątna sporej grubości. Mm, jakaś ciekawsza. A jak wygląda? No, jakaś mała. Ale jest lepsza w sumie. Łuk wojenny. Hmm. Celność, szybkość siedemdziesiąt sześć, to jest osiemdziesiąt cztery. Jo, zmieniamy. Kupię sobie ten, już sobie szczelę. A może jakieś lepsze strzały jeszcze? To jest pełna torba. Cztery strzały więcej, nie się nie opłaca. trzydzieści trzy. trzysta cztery. No to masz, była to o dobrym ważeniu to. No, <coughs> można sobie porównać. Dobra, a ja to wezmę sobie ten łuk, bo jest szybszy. To jest wzmocniony jakiś, kurczę. Ale nie będę kupować. Jakieś rękawice. Albo nie, na razie nie, na razie jest dobrze. Jeszcze konia sobie zobaczę tylko. Ja mam... Aha, z innego wyglądu, tak samo. czterdzieści... Nie, mam nawet lepszego. Coś słabo z tymi koniami jest. Dobra. A, jeszcze miałem zrobić. Y, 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 garnizon. O. Dobra. Hmm. Gdzie by to pojechać sobie jeszcze? No dobra, to pojedziemy tam. Co tu się dzieje? Ej, to. Co tu się dzieje? Wkurzacie mnie. Gdzie ty pojechałeś?
Hmm. Wróćcie tam. Zaatakowana, powiadasz? Ale czekajcie, czemu się tak kurde wstydzicie mnie? Chodźcie do mnie. A. Dobra, ostatnia bitwa i kończymy odcinek. No i trafiłem, jak fajnie. O, dostał górnego. Wow. Kurde, ile można. Do widzenia. Kurczę. Zabije jeszcze kogoś chociaż? O, tam Rolof się bije. Chyba już nikogo nie zabije. A może jednak. Zabić go. Dostał. No, jest git. Chociaż coś. Dwóch? Dobra. Co, uciekają? A nie, tak nie. Kuźwa. Chciałem zabić chociaż jednego. A drugi? Już po nim. O, Rolof biegnie. Rolof, Boże, co ja mam z tym Rolofem? Rolof. Rolof to w Skyrimie. Dobra, bierzemy. Dobra, i wracamy do Rivacheg i kończymy odcinek. Jezu, się uwielbiam tą wioskę. Idź na rynek. Sprzedajemy. Nie to. No dobra, to, to kończymy odcinek, więc dziękuję za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, dzięki, na razie i cześć.